Oznaką naprawdę sporej ignorancji byłoby przejść koło tej premiery obojętnie, mimo że zdaję sobie sprawę, iż z roku na rok każda kolejna rozgrzewa entuzjazm graczy i ogólnie użytkowników pecetów coraz mniej. No bo nie da się ukryć, w chwili obecnej procesory i karty graficzne zdaje się, że w pewnym aspekcie osiągają swój szczyt, o ile już go nie osiągnęły, oczywiście w pewnych aspektach wydajności. Jednakże na premiery warto zwrócić uwagę choćby z tego względu, aby sobie jakoś w głowie poukładać i uszeregować wydajność nowych układów względem starych, aby choćby mieć pewność, czy faktycznie coś nas nie omija, czy warto się tym w ogóle zainteresować, czy może niekoniecznie. I poniekąd trochę spoilerując, ale mieć na uwadze, że czternasta generacja, chociaż akurat od tego nazewnictwa Intel powoli pragnie już odejść, nie zmieni jakoś bardzo znacząco tego, co się aktualnie dzieje na rynku, ponieważ procki, które dzisiaj zobaczycie, i tak pojawiają się od kwoty minimum około tysiąca pięciuset złotych, aczkolwiek ważne w kwestii ich premiery jest chociażby to, jak zmieniają się pozycje, jeżeli chodzi o to, co, za ile i w którym miejscu na L G A tysiąc siedemset można kupić. I dlatego właśnie stwierdziłem, że do i pięć, i siedem i i dziewięć czternastej generacji dorzucę i dziewiątkę dwunastej generacji, żebyście mieli nie tyle zestaw różnych benchmarków i wyników, z których byście no coś pewnie wynieśli, ale w sumie niewiele, tylko żeby była to informacja konkretnie dla użytkowników w chwili obecnej już L G A tysiąc siedemset, czy mają się o co martwić, jeżeli używają w chwili obecnej na przykład, nie wiem, i piątki dwunastej generacji, czy nawet i dziewiątki, a jednocześnie, żeby osoby, które nie mają w tym momencie żadnego procesora i dopiero się przymierzają do zakupu, też miały ogląd, czy warto jeszcze w chwili obecnej inwestować w najstarszą generację pod L G A tysiąc siedemset, czy może faktycznie lepiej już dopłacić najnowszej i mieć to, co jest aktualnie najświeższe na rynku. I wielu z Was może się zdziwić, bo naprawdę testy wyszły interesująco, być może dla wielu z Was nie jakoś mega zaskakująco, ale przynajmniej dla mnie było to ciekawe doświadczenie z tego względu, że nie spodziewałem się, iż Intel tak bardzo dopieści, w szczególności jeden model, który naprawdę zasługuje na wyróżnienie, ale o tym zaraz. Teraz zobaczcie faktycznie, jak to wszystko wyszło w teorii i w praktyce. Testy procesorów rozpocząłem od przyjrzenia się wydajności jednordzeniowej. Akurat tutaj, co do wyników, nie powinno być zaskoczenia, gdyż na rezultat przekłada się typowo częstotliwość taktowania zegara pojedynczego rdzenia, a ten parametr jest zwiększany z generacji na generację. Pomiędzy więc cztery i pół gigaherca, z którym pracowała i dziewięć dwunastej generacji w Cinebenchu, a niespełna pięć przecinek jeden gigaherca i dziewiątki czternastej generacji, musiało dojść do różnic w wynikach końcowych. Pozostałe procesory zgodnie z logiką utrzymywały taktowania o sto do dwiustu megaherców niższe względem tych wyżej z wykresu. Jednak Intel, prezentując kolejną serię procesorów Core, nie próbuje przekonywać o wydajności jednordzeniowej, a wielordzeniowej. I tu dzieją się ciekawe rzeczy, w szczególności w relacji wydajności do poboru mocy i temperatur testowanych C P U. Chyba największy problem obecnie Intel ma z określeniem, czym ma być linia Core i siedem, bo z generacji na generację to właśnie ten procesor przechodzi najwięcej modyfikacji. Najpierw miał dwanaście rdzeni, co czyniło go naturalnym następcą dziesięciordzeniowej i piątki tej samej generacji, ale już rok później zyskał nie tylko cztery rdzenie więcej, ale też więcej pamięci cache, co zrównało go specyfikacją do modeli i dziewięć, a poprzez podniesienie zegarów bez problemu w większości benchmarków wygrywał z najwydajniejszym modelem Core dwunastej generacji. Z kolei w tym roku jest jeszcze ciekawiej, bo Intel ponownie stwierdził, że mało tej i siedem rdzeniów i dorzucił jeszcze cztery, co ponownie zaowocowało zwiększeniem pamięci podręcznej i, a jakże, zwiększeniem zegarów, przez co i siedem czternaście tysięcy siedemset K jest w mojej opinii najlepszą nieoficjalną i dziewiątką na socket L G A tysiąc siedemset. Jest procesorem kompletnym, pełnym i w końcu zbalansowanym tak, że da się go schłodzić I O trzysta sześćdziesiąt milimetrów, a jednocześnie wykonać większość operacji w bardzo podobnym czasie do tegorocznego króla, czyli i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K, której to z kolei nie idzie okiełznać temperaturowo bez custom loopa. Co prawda nie porównywałem i siedem czternaście tysięcy siedemset K z i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K, za wyborem której przemawiałaby większa ilość rdzeni, ale obawiam się, że z uwagi na tendencję tego C P U do stanowczego przegrzewania się i zrzucania zegarów, to właśnie i siedem czternaście tysięcy siedemset K byłaby górą w większości benchmarków. Wracając jednak do faktów, a nie spekulacji. Cinebench R dwadzieścia trzy w ujęciu multicore mówi jasno: jeśli macie i dziewięć dwunastej generacji, to poczujecie i to wyraźną różnicę w przesiadce na i siedem generacji czternastej. Większa liczba wątków, wyższy zegar definitywnie dają kopa, co sam potwierdzam empirycznie po wymianie i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K w moim prywatnym kompie na i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K, która dała ogromny oddech pracy w Premiere Pro, którym oram zresztą mój sprzęt najczęściej, bo w sumie to codziennie. Pozostałe benchmarki układają się na jedno kopyto. Między i dziewięć a i siedem czternastej generacji przewaga jest zawsze widoczna i wyraźnie zarysowana, co podkreśla fakt, że zakup i dziewięć czternastej generacji ma mimo wszystko sens, jeśli chcielibyście mieć najszybszy z najszybszych procesorów i nie zważacie na koszta, a te będą wysokie, bo jak już wspomniałem, aby schłodzić najnowszą i dziewięć nie wystarczy I O czterysta dwadzieścia milimetrów, Trzeba czegoś jeszcze lepszego, ewentualnie pozbawić się komfortu pracy przez ustawienie wentylatorów na możliwie maksymalne obroty. Oczywiście mowa o sytuacji, kiedy procesor idzie pełną parą. Zwróćcie jednak uwagę, że jeśli zamienimy punkty na czas, a czas to bardzo wymierna jednostka miary, to choć procentowo różnice byłyby dyskredytujące, to jednak mówimy o urywaniu sekund, a nie minut w czasie codziennej pracy. Jedyne, co w tym aspekcie przykuwa moją uwagę, to kwestia, iż faktycznie najnowsza i dziewięć wykonuje tę samą pracę prawie dwa razy szybciej niż najstarsza i dziewięć pod ten sam socket, a to jest godne odnotowania. Sytuacja nieco jednak zmienia się, gdy na wyniki popatrzymy przez pryzmat praktyki, a nie teorii. Benchmarki to fajne wizualizacje wzorców wydajności, ale ostatecznie liczy się praktyczna użyteczność, a tutaj argument do rozmowy o zakupie zyskuje niespodziewanie i piątka czternaście tysięcy sześćset K, która bez kompromisów mówi sprawdzam i odbiera asa w rękawie, którego miała starsza, hipotetycznie bardziej wydajna wielowątkowo i dziewiątka dwunastej generacji, gdyż oba procesory podczas konwertowania materiału M K V do M P cztery, co jest częstą praktyką montażystów korzystających z Premiere Pro, uzyskują niemal identyczny wynik, co przy obecnej różnicy cen definitywnie czyni i piątkę atrakcyjniejszym wyborem. Aby więc aspekt praktyczny uwypuklić jeszcze bardziej oraz przełożyć na coś z podwórka znajomego większej liczbie widzów, zerknijmy na wyniki w Cyberpunku, który jest benchmarkiem ostatecznym. I stety bądź nie, ale i piątka ponownie pokazuje klasę, a nawet środkowy palec starszej i dziewiątce i zarówno w ujęciu średnim, jak i jednego procenta najniższych klatek pokonuje pretendenta do miana najwydajniejszego C P U Anno Domini dwa tysiące dwudziestego pierwszego o osiem procent, co szczególnie mogą odczuć osoby chcące zaopatrzyć się w monitor z jak najszybszą matrycą. Moi drodzy, podsumowując, oznaką ogromnej, ale to przeogromnej ignorancji byłoby powiedzieć, że czternasta generacja procków Intela nic nie wnosi. Wnosi, ale dla bardzo szczególnej grupy użytkowników oraz przede wszystkim dla tych, paradoksalnie, którzy nie są zainteresowani nawet zakupem tak drogich procesorów, ale przykładowo chcą wiedzieć, co w trawie piszczy i przykładowo na co się też przygotować w chwili, kiedy te procki w końcu potanieją, gdyż to, co nadchodzi w kolejnym roku, faktycznie może istotnie wpłynąć na to, jak będzie wyglądał świat nie tylko gamingu, ale również oczywiście pracy profesjonalnej na pecetach. Poza tym, patrząc na obecny rozkład cen, jasno można stwierdzić, że to właśnie promocje na poszczególne modele lub ewentualnie obniżki cen procesorów starszych generacji powinny być głównym motorem napędowym decyzji zakupowych konsumentów. Ale też nie mniej istotny od wyboru procesora powinien być dobór płyty głównej, bo to od niej koniec końców będzie też zależało, jak ten procesor będzie się w ogóle zachowywał. I tu muszę powiedzieć dwa słowa o płycie głównej, na której testowałem właśnie czternastą generację oraz częściowo też dwunastą. A płytą tą był ASUS Z siedemset dziewięćdziesiąt E Gaming Wi-Fi, oczywiście ze stajni R O G. Przyznam szczerze, że dawno już nie widziałem tak ciężkiej płyty, która wręcz ciąży w rękach od ilości radiatorów, ale w tym konkretnym wypadku ciężar serio przekłada się na wyniki wydajności, ponieważ temperatura sekcji jest o dziwo niezmiernie niska, jak na to, co musi zasilać, ale akurat w tym nic dziwnego, w końcu układ osiemnaście plus jeden to dość dławików i MOSFETów, aby zasilić naprawdę bardzo, ale to bardzo prądożerne procesory, a do takich właśnie należy i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K. Generalnie rozgadywać się o tym, co ta płyta posiada, a czego nie, nie ma najmniejszego sensu, ponieważ mówiąc w telegraficznym skrócie, ma wszystko, czego sobie może dusza przeciętnego użytkownika zamarzyć, rozpoczynając od mega ultra szybkich portów U S B na tylnym panelu, przechodząc przez jeszcze szybsze Wi-Fi sześć E, czy choćby kończąc na obsłudze szybkiego ramu, a nawet dysków P C I Express pięć kropka zero, które można ukryć pod <laughs> naprawdę ogromnym, niezwykle siermiężnym radiatorem, który jest zintegrowany oczywiście z płytą i który pozwala ostudzić nawet najcieplejsze nośniki. I może wiele osób stwierdzi teraz jeszcze, że wow, no rychło w czas, ale muszę to podkreślić, w końcu jest to premiera, kiedy nie ma żadnych problemów wieku dziecięcego oraz innych, jeżeli chodzi o testy procesorów, bo nie ukrywam, że przy dwunastej generacji i pierwszym podejściu do L G A tysiąc siedemset sparowanie odpowiedniego ramu z płytą i poustawianie w ogóle wszystkiego, żeby to było stabilne, było niezwykłą sztuką. W chwili obecnej wkładam RAM, może nie najszybszy, ale przynajmniej też dzięki temu stabilny. Odpalam płytę, wszystko w ustawieniach automatycznych dopasowuje się tak, żeby działało jak najlepiej i faktycznie tak też działa. Plus taki jeszcze może drobny pstryczek w nos, jeżeli chodzi o obsługę trzech generacji na jednej płycie. W tym wypadku Intel może nie tyle ma przewagę, bo technologicznie akurat te procesory się jakoś bardzo mocno nie różnią, ale jest to też godne odnotowania i pochwały, że możemy na jednym BIOSie, bez konieczności żonglowania właśnie tymi A G S-ami, obsługiwać sobie trzy generacje procesorów, czyli jeżeli macie najnowszy wariant BIOSu, to bez problemu przynajmniej na tej płycie obsłużycie dwunastą, trzynastą i czternastą generację procesorów, a to w sumie spore ułatwienie dla użytkowników, którzy nie są zawodowcami i niekoniecznie lubią się właśnie zajmować takimi rzeczami jak upgrade'y BIOSu. Większa ilość testów procków czternastej generacji dopiero przed nami, to jest preludium, poniekąd też takie pierwsze wrażenie i pierwsze testy bardzo, bardzo jeszcze ogólne. Na te bardziej dokładne przyjdzie czas, gdyż jak zwykle tego jest standardowo za mało na wszystko. Niemniej jednak, jeżeli jesteście zainteresowani nie tylko drogimi procesorami, ale również i tanimi, to zachęcam Was do pozostawienia subskrypcji, ponieważ mam dla Was już praktycznie nagrany odcinek o procesorze, którego nazwy jeszcze nie zdradzę, za dwa złote, na którym można odpalić w zasadzie wszystkie nowoczesne gry i to w całkiem dobrym klatkarzu, więc jeżeli byście byli zainteresowani również tego typu tematami, a myślę, że takich właśnie osób jest pewnie nawet więcej, to zachęcam Was właśnie do kliknięcia tego czerwonego guzika, jeżeli tego jeszcze nie robicie. A tymczasem żegnam się. Linki są w opisie tego materiału, do płyty, do procków i do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Na razie.